Ale mam czerwone gały dzisiaj. Witam was w dzisiejszym filmie. Ja jestem SkyDoom. Dzisiaj usuwam wszystkich najlepszych zawodników w karierze i tyle. Ale przed tym mamy już pięćdziesiąt dziewięć tysięcy osób na kanale, może nawet więcej, bo wrzucam ten film dopiero w niedzielę, a jest u mnie środa, albo wtorek, nie wiem.
Nice.
Trzeba wykonać specjal, więc zapraszam was na lifehacka. Lecimy, kur...
Oj.
ale dziwnie. Jestem w U S A. Nie, no nie wiem, czy to U S A. To jakiś Tokio, co? Tokio. Nie wiem, co to jest. Pokazuję wam lifehacka. Niesamowitego, tylko muszę go wymyślić. O, mam pomysł. Wchodzicie tu, bo muszę to obrócić. I jak macie w pokoju to, jak to się nazywa? Suszarkę i przeszkadza wam, to robicie tak. Łapiecie tu, o tu, robicie tak, wynosicie, kładziecie na środku korytarza. O kur...
Oj.
I co jest najlepsze? Nie ma. Spodziewałem się, że to było chuj.
Oj.
Ale nic lepszego nie wymyśliłem. A na sześćdziesiąt tysięcy uznałem, że coś będzie na poważnie. Serio. Wiem, że niektórym może się nie spodobać, bo to nie jest związane z Fifą, z piłką nożną, ale mam od dłuższego czasu jeden film w głowie i chciałbym go zrealizować i to będzie jako dodatkowy film w tygodniu. Ale dobra, już nie przedłużam. Zostawcie tylko lajka, zostawcie followa na Instagramie, zapraszam na Discorda i zaczynamy. Trochę was oszukałem, ponieważ nie do końca usunąłem tych zawodników, bo się nie da. Zrobiłem to. Pozmieniałem wszystkim overall na najniższe jakie się da. Nie wiem, czemu na jeden ciężko było zmienić, ale tak było. Wrzuciłem dowolnych zawodników. No i w teorii nikt nie powinien ich chcieć, bo są chuj po prostu.
Oj.
No i dla takiej jeszcze informacji to zmieniłem zawodników od osiemdziesięciu czterech do najwyższego overalla. A i to jeden pomysł z waszych komentarzy, ale kilka osób to pisało, więc nie wiem, jakiś komentarz randomowy dam. Nie wiem, czy to ty pierwszy pisałeś, czy ktoś inny, ale pozdrawiam wszystkich. I na początku w pierwszym sezonie zobaczmy, kto wygrał złotą piłkę. Jest to Asensio. Kto by się spodziewał, że Asensio zostanie <laughs> zdobywcą złotej piłki? Kiedyś się ludzie spodziewali tego, ale teraz myślę, że jest to niemożliwe, bo Asensio nie jest taki dobry. Ile on ma overalla? osiemdziesiąt dwa, więc ledwo się załapał. Okej. No i zostałem zwolniony. Jak to? Dobra, i mamy koniec sezonu pierwszego. Nie wiem, ile przysymuluję, ale trochę na pewno. A w ogóle nazywam się Józef Bratan. Nie no, kto nie lubi Józefa Bratana? Każdy lubi. Co możemy sobie zobaczyć? Na pewno kto wygrał top pięć lig, bo innych nie ma sensu patrzeć, bo tam zaskoczę was. Nie ma zawodników osiemdziesiąt cztery plus. Ja w szoku też. Dobra, jeżeli chodzi o Premier League, to wygrywa ligę Manchester United, więc bez większych zaskoczeń. Ale jak sami widzicie, Liverpool na ósmym aż, Everton na czwartym, to jest ciekawe. Manchester City na dziewiątym, Leicester na czternastym, ale czy to jest powód zabrania im zawodników? Nie wiem, ile Leicester ma zawodników osiemdziesiąt cztery plus, ale Pereira, Schmeichel, Vardy, nie no, trochę ma. Teraz Liga Francuska... <laughs> Ej, zabrałem tyle zawodników, a P S G i tak wygrywa ligę.
Nic nowego.
No jakim cudem, no naprawdę ta liga francuska oprócz P S G wygląda fatalnie. Nie no, tutaj nie ma żadnych zaskoczeń. Dobra, La Liga tutaj może być ciekawie, ponieważ Sevilla wygrywa La Ligę. Barcelona na drugim, a Real dopiero na szóstym. Ale czy ktoś jest jakiś szokujący na samym dole tabeli? Nie, chyba że Cadiz jest szokujący. Bundesliga tutaj, no Bayern musi być zepchnięty No i jest. Borussia na pierwszym miejscu, Lipsk drugi i Bayern dopiero na miejscu trzecim. Szokujące, według mnie. Schalke na jedenastym. Chcieliby. Myślę, że w Serie A już może być ciekawie. I Napoli wygrywa ligę, Inter na drugim, Roma na trzecim, Juventus na czwartym. No trochę pozmieniało, ale też bez przesady, no aż tyle się nie zmieniło, no na zwykłej symulacji taka rzecz mogłaby być, tak mi się wydaje. Milan na dziewiątym, o to w sumie dziwne, ale w Lidze Mistrzów może coś się wydarzy. Okej, jeżeli chodzi o fazę grupową, to tutaj nudy. O, Real na trzecim miejscu, Inter na drugim. W grupie C Porto na pierwszym <laughs> miejscu, Marsylia na drugim, a Manchester City na trzecim, więc zobaczymy ich w Lidze Europy. W grupie D Liverpool na ostatnim za Midtjylland, to na nich potężnie wpłynęło to. W grupie E w sumie bez zaskoczeń, w grupie F nudy, w grupie G nudy i w grupie H no Lipsk ucierpią, bo mają tylko dwa punkty. W jednej ósmej Lazio pokonuje Marsylię, Juventus wygrywa z P S G, Inter pokonuje Bayern, Porto miażdży Lokomotiv Moskwa i jeszcze United wygrywa z Atalantą, Borussia przegrywa z Sevillą, Ajax przegrywa z Barceloną i Chelsea pokonuje Mönchengladbach. W ćwierćfinale Lazio, co za mecz, co to za mecz? Wygrywa z United, Barcelona pokonuje Chelsea, Sevilla pokonuje Porto, szkoda, liczyłem na te Porto. Inter pokonuje Juventus, nie podoba mi się to. No i półfinał. I finał będzie ciekawy, ponieważ będziemy mieli Sevillę oraz Lazio. No i kto wygrał całą Ligę Mistrzów? Lazio. Po karnych, ale no finał zaskakujący. No i myślę, że mamy ciekawego zwycięzcę Ligi Mistrzów, ale zobaczmy jeszcze Ligę Europy. Tutaj raczej nic nie będzie, szybko przejrzę, jak coś będzie, to wam powiem. Lech Poznań na trzecim, nieźle. I Zagłębie Lubin na trzecim, ale z tych ciekawych rzeczy to tyle. No i może Leicester na trzecim, bo Luzern był lepszy. Ogólnie to nudy fest. Tutaj coś się wydarzyło. Tutaj Real ledwo wygrał z P S V. P S V, tak się czyta? Chyba tak. No nie ma tu zaskoczeń. Tu też nie ma. W jednej ósmej. Jezu, <laughs> Real z rundy na rundę coraz ciężej im idzie. Tutaj ledwo wygrali z Sheffield United. Co oni robią w Lidze Europy? No nie ma tu zaskoczeń póki co. Może w ćwierćfinale. O, i Sporting pokonujący Napoli. No nie, no to w sumie też mogłoby się wydarzyć według mnie. I Real przegrywa z Salzburgiem i na to czekałem. Coś takiego, coś ciekawego. Taki wynik, półfinał. No i w finale zobaczymy Sporting oraz Romę. Jak Roma wygra, to będzie ten bardziej oczywisty zespół, ale jak Sporting, to w sumie fajnie. No niestety Roma. Kurde, Sporting, dlaczego? Ech, chyba wszystko zobaczyłem, co mogłem, więc przechodzimy do drugiego sezonu i do drugiego zdobywcy złotej piłki. O, i mamy ogłoszenie piłkarza roku. Właśnie teraz. No i zobaczmy, kto zostanie najlepszym zawodnikiem. W teorii to jest Lazio. Nie, Martial. To w sumie nic zaskakującego. On nie ma osiemdziesiąt cztery overalla? No cóż, wcześniej mi bardziej się podobało, bo Asensio w ogóle się nie spodziewałem, a Martial jest taki, eh. No Maciek Kocyła. No nieźle. Koniec sezonu drugiego i zobaczymy, kto wygra Premier League i tak dalej, i tak dalej. I trochę się pozmieniało. Chelsea wygrywa całą ligę, Liverpool i Manchester City się odbudowali, ale kogoś mi tu brakuje. Leicester chyba dalej. Nie, dziewiąty. Nie, no to w sumie tutaj bez większych zaskoczeń, no Liverpool i Manchester City troszkę się odbudowali, chociaż nie do końca. W ligę po staremu, no bez sensu to jest. Jak P S G wygrało, no to raczej nie będzie innych zaskoczeń, chyba że ktoś spadł. Nie. W La Lidze Real Madryt wygrywa, więc w sumie wszystko wraca do normy. Niedobrze. Tutaj też bez zaskoczeń. Jestem zawiedziony. W Bundeslidze może. O, i tutaj już jest lepiej. Borussia znowu wygrywa. Bayern ponownie na trzecim, Lipsk na drugim. No i tutaj chociaż troszkę się zmieniło, wiadomo, to nie są jakieś zaskoczenia, że wygrywa, nie wiem, Hoffenheim, ale zawsze coś się zmieniło, no. No i ostatnia liga, czyli Serie A. No i tutaj Inter wygrywa, ale też chyba bez większych takich kurde zaskoczeń. No nie, no te ligi to mnie zawodzą póki co. Ale zobaczę, czy oni nie wrócili do swoich overalli, bo coś mi tu kurde nie gra. No dajmy na przykład, nie wiem, Ronaldo. A, go chyba już nie ma, co? No jak ja piszę Ronaldo? Ronaldo... No nie ma. A Mbappe? Mbappe dwadzieścia trzy lata i ma overalla dziesięć. Dalej jest wolnym zawodnikiem, no to działa. Pod koniec sobie zobaczymy składy wszystkich drużyn, tak mniej więcej po nazwiskach. No i zobaczymy, czy tam będzie ciekawie. Dobra, nie zdążyłem obrócić głowy, jak pokazała się Liga Mistrzów i kto wygrał, bo zawsze robię tak i nie patrzę. Eee, już wiem, kto wygrał Ligę Mistrzów i to fajnie działa. Ligi działają chuj, ale to wygląda fajnie.
Oj.
I w grupie A mamy zaskoczenie, chociaż nie wiem, czy zaskoczenie. W grupie B Mönchengladbach nie wychodzi, a wychodzi taki Sporting z pierwszego miejsca. W grupie C Lipsk na trzecim i to chyba jedyne zaskoczenie. W D, no, tu nudy. E, ej, znowu Borussia jest z Lazio w grupie? <laughs> Jaka jest szansa na to? O, tutaj akurat jest ciekawe, bo Everton gra w Lidze Mistrzów, co, umówmy się szczerze, Everton w europejskich pucharach za często się nie zdarza, a w Lidze Mistrzów to nie wiem, kiedy ostatnio grali. Jak grali kiedyś. W grupie G Juventus kluczy, Bayern na trzecim miejscu, to jest zaskoczenie, a najlepszymi zespołami okazała się Sevilla i Feyenoord. No i grupa H, a tu w sumie nudy. Jedna ósma. Tutaj nudy. Tutaj ciekawe, ponieważ Marsylia wygrywa po karnych, co prawda, z Barceloną. No obecnie wydaje mi się, że to by było niemożliwe, bo Marsylia jest giga słaba, niestety. Sevilla z Monaco, ale to też takie eh. Everton pokonuje Borussię, no to zaskoczenie. Ćwierćfinał. Marsylia pokonuje Inter, Everton P S G. Ohoho. No i Sevilla Lazio to też chyba takie troszkę zaskoczenie. Półfinał. W półfinale, w finale, co? W finale zobaczymy na pewno Tottenham, więc takie trochę mech, ale też Everton, więc to już jest ciekawsze. A nie, w sumie nie pamiętam, kto wygrywa. Widziałem tylko, kto jest w finale. Ale chyba Tottenham? Dokładnie tak, Tottenham wygrywa, ale Everton w finale, no, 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 no nie jest za często, musicie przyznać. Jest małe zaskoczenie. No Real w Lidze Europy to zaskoczenie w sumie. Ty, a co tu robi Champ Niortais, jak to jest chyba Liga Francuska. I to druga. Co oni tu robią? Nie, ale tutaj powiem wam, że bez zaskoczeń, no. W jednej szesnastej Galatasaray wygrywa z Romą, to jest ciekawe. West Ham z Atalantą to może być zaskoczenie. O, Szachtar Donieck pokonuje Arsenal. E, Wolverhampton, a w sumie nudy. Real pokonuje F C Köln, ale się męczyli fest. O, tutaj mamy zaskoczenie, ponieważ Porto wygrywa z Borussią Mönchengladbach. Chociaż czy to zaskoczenie? No nie wiem. O, to jest zaskoczenie dopiero. Olympiakos pokonuje cztery do jednego Bayern. No na Bayern to chyba najbardziej wpłynęło, tak zauważyłem. Bardzo możliwe, bo radzą sobie fatalnie. No tu znowu dwumecz taki, że o mój brachu. Dobra, jedna ósma. No nie, no nie, tutaj nic, totalnie. Ćwierćfinał. Lyon pokonuje Atletico. Benfica Wolverhampton sześć do jednego. Łokierwa. No i niestety Real jest w finale i to mnie martwi. Benfica jeszcze, więc liczę na to, że Benfica wygra, ponieważ no chcemy tutaj zaskoczeń, a nie takich oczywistych rzeczy. Chociaż czy oczywisty jest Real Madryt w Lidze Europy? No nie wydaje mi się. Ale zobaczmy, kto wygrał finał. No i Benfica. Bardzo dobrze, mamy dwa zaskoczenia. A zobaczmy jeszcze, kto wygrał ten super Puchar Europy w tamtym roku, bo to chyba mogę zobaczyć, co? Czy nie jest to posiadane? Roma. A, bo mieliśmy włoski finał w ogóle. A ja powiedziałem Roma? Chodziło mi o Lazio. I zobaczmy sobie, czy na Mistrzostwach Świata były zaskoczenia, bo jest taka szansa. W grupie A, no nudy. W grupie B, nudy. W grupie C, nudy. Jezu, jaka dziwna grupa D, taka łatwa, a Argentyna i tak wyszła na drugim miejscu. Grupa E, ee, nudy. Grupa F, nudy. G, no nudy. No i grupa H, też totalne nudy. Polski nie ma niestety. W jednej ósmej mamy ciekawą rzecz, ponieważ Kolumbia wygrywa z Belgią, Rosja pokonuje Anglię, Urugwaj Austrię, Hiszpania Danię, no i Brazylia ledwo pokonuje Australię. To jest ciekawe. Ćwierćfinał. Kolumbia pokonuje Włochów. Kolumbia naprawdę zaskakuje. Portugalia pokonuje Rosję, ale Urugwaj jak zaskoczy. Pokonał Francję dwa do jednego. Brazylia pokonała Hiszpanię. No i mamy półfinał. Portugalia wygrywa z Kolumbią. Szkoda, ale Urugwaj pokonuje Brazylię, więc Urugwaj według mnie zaskoczenie. No i zobaczymy, czy wygra, ale kto wygrał trzecie miejsce? Kolumbia, więc fajnie. A finał wygrywa Urugwaj. Więc myślę, że tutaj też było ciekawie. Aktualnie tylko w ligach mało się dzieje, ale tak to na innych turniejach jest ciekawie. Pociąg jedzie, ale to było słychać jak fest. Gdzie jest ludzi?
Oj.
Jeszcze to się nagrywa? To co? Złota piłka. Trzeba znaleźć tę gagatkę, który wygrał. O, i to będzie to? Nie, <laughs> kurde, ale się nabrałem. Miranczuk zdobył hat-tricka. Pokcza. Czekaj, ja go znam. To Moutinho? Nie, no nie wiem, szczerze mówiąc. Jeszcze nie ma złotej piłki. Ej, nie ma zawodnika roku. Dlaczego? Chodziłem dzień za dniem i tego nie ma. No nie, to było najfajniejsze. Dlaczego nie ma?
No jest tylko informacja, że Vanzo musi odzyskać formę. Ale co mnie obchodzi Vanzo? No i drużynę roku też powinienem pokazywać. Teraz tak pomyślałem. Dobra, to jak nie pokazałem złotej piłki, to pokażę chociaż drużynę roku. W sumie zupełnie o tym zapomniałem, że mogę to pokazać. Nikt nie wygrał złotej piłki, odwołali znowu. Ja. Drużyna roku: Mendy z Chelsea, Mendy z Realu, Upamecano z Realu, Gomez z Borussii, Chilwell z Chelsea, Valverde, Barella z Interu, Hakimi, Lo Celso z Milanu i na napadzie jest Vini. Czemu w napastnika jest Mount? A to nie jest S P O? Coś się zmieniło chyba. Szkoda, że nie było zawodnika roku, ale chociaż się dowiedzieliśmy, jak wygląda drużyna roku. No. Zobaczmy, czy w ligach coś się wydarzyło. Jak nie, to będę zawiedziony. No i Premier League. Manchester City wygrywa, ale rzeczy ciekawych. Everton na czwartym miejscu, Liverpool na piątym dopiero, Arsenal na ósmym, chociaż patrząc na ten sezon, ten obecny, małe zaskoczenie, ale Tottenhamu nie ma. Jedenaste miejsce. Tottenham. Hmm, ale może w lidze francuskiej, no w końcu musi coś się wydarzyć. W końcu mamy. Lille wygrywa, Lyon na drugim, Marsylia na trzecim i dopiero czwarte P S G. W końcu coś tu się zmieniło. Jak wiecie, jestem specem od ligi francuskiej i totalnie nie wiem, co tutaj się dzieje i nie wiem, co tutaj mogę powiedzieć. La Liga. No a w La Lidze totalne nudy. Nic, nigdzie się nie działo. Wszystko normalnie. Bundesliga, tym razem Bayern na czwartym. No Bayern totalnie nie może się odkuć po tym zabraniu najlepszych zawodników. Bayer Leverkusen na trzecim, Borussia na drugim, a Lipsk na pierwszym. No i poza tym to chyba nic się tu nie działa. I zobaczmy jeszcze sobie e, Serie A. No i tutaj Lazio wygrywa, Juventus na drugim. Nie, tutaj totalne nudy. No nic. Rezydent śpiący tak zwany. Ale w Lidze Mistrzów i w Lidze Europy zawsze coś się działo, więc mam nadzieję, że teraz też tak będzie. Grupa A. Ktoś mi wyjaśni, dlaczego Lokomotiv Moskwa zawsze jest w grupie A za każdym razem. Ale tutaj nudy generalnie. Liverpool na trzecim to jedyna ciekawa rzecz. Tutaj Galatasaray na pierwszym, ale mocna grupa, co się dzieje? Manchester City na drugim, Ajax na trzecim, a Juventus kluczy. Tutaj jestem w stanie w to uwierzyć. Tutaj nudy, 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 no i tutaj nudy. Jedna ósma, kurde, liczyłem, że Galatasaray wygra. W takiej grupie mocnej byli, ale tutaj już przegrali z Monaco, więc może Monaco wygra. Nie mam pojęcia. Real pokonuje P S G, o, Lipsk pokonuje Barcelonę, to jest ciekawe. Ćwierćfinale, Real pokonuje Bayern, no to takie, ech. Lipsk pokonuje Bayern, no i Monaco niestety przegrywa z Borussią, więc jak Lipsk tego nie wygra, to wątpię, żebyśmy mieli jakieś zaskoczenie. Ale zobaczmy, półfinał, Chelsea pokonuje Real, a Lipsk pokonuje Borussię Dortmund. Rozpier...
Oj.
Jest online, fajnie. Finał, no nie, Chelsea wygrywa, kurde, ten Lipsk był ciekawy. A tak to nudy, szkoda. No i jeszcze na szybko Liga Europy, powiem wam, jak coś będzie ciekawego. Bodo Glimt jest, ale czwarte miejsce, Biblet Home dla Bodo Glimt. O, Legia na czwartym, a to w sumie tyle. Jedna szesnasta. No tutaj Sporting pokonał Walencję, to jedyne zaskoczenie. Utrecht pokonał Rangersów, ale dwumecz sześć do sześciu, co jest pięć. Tak to nic. Tutaj A Z Alkmaar pokonał Atalantę, Marsylia pokonała Real Sociedad, to takie małe zaskoczenie według mnie. No i tak to nic, tak szczerze.
Jedna ósma. Nie no, tutaj też nic chyba. No jedynym zaskoczeniem jest to, że Hoffenheim pokonało Inter. No i tyle w sumie. <laughs> Ćwierćfinał. O, teraz Hoffenheim pokonał Tottenham. O, ciekawe. Żeby było zaskoczenie, to Hoffenheim by musiało wygrać. Bo tak to w sumie będą nudy. No i Hoffenheim melduje się w finale. A Milan pokonał Sevillę, więc oby Hoffenheim wygrało. To będzie chociaż troszkę ciekawie. No i zobaczmy. I wygrywają trzy do dwóch. Hoffenheim według mnie zaskoczenie. Raczej się mało kto by spodziewał, że oni wygrają Ligę Europy. No i jeszcze zobaczmy na szybko ten. Eee, a Super Puchar. I tutaj Benfica wygrała, czyli zwycięzca Ligi Europy z zwycięzcą... Co? Benfica pokonała Tottenham, czyli zwycięzcę Ligi Mistrzów. Dobra, jest dwunasta czterdzieści osiem. Czy ja zdążę skończyć ten odcinek przed wstawieniem odcinka? Nie wiem. Dobra, i mamy moment, gdzie możemy zobaczyć zwycięzcę Złotej Piłki i oby to się udało, bo będę zawiedziony drugi raz.
Nie ma takich rzeczy.
Czemu nie ma jakiejś stałej daty? Kur, w każdym sezonie ta złota piłka musi być w innym okresie. Jaki to jest sens? Bez sensu. No patrzcie, nic tutaj nie ma żadnej informacji. <sighs> O, jest, mamy! Tylko nie wiem, kto to był. Jest to Torres? Torres, ale to jest ciekawe. I według mnie trochę bez sensu, bo oni nie wygrywają Ligi Mistrzów, Ligi Europy, Mistrzostwa Kraju chyba też nie wygrali, ale mogę się mylić. Torres wygrywa złotą piłkę. Bez sensu. dwadzieścia trzy lata, osiemdziesiąt siedem overalla już. Niby spoko, niby nie, no nie wiem. Drużyna roku dwa tysiące dwudziesty trzeci. Mamy tak, Strakosze z Interu, Mendy, Upamecano, Soyuncu, Kla- Klostermann, Valverde, Isco, Ward-Prowse, który gra w Realu Madryt, jakiś Bamba. Bamba? To chyba z Lille, co? I Torres i Vinicius na napadzie. To tak, jeżeli chodzi o Mistrzostwo Anglii, i tutaj już ciekawie to wygląda, muszę powiedzieć. Ponieważ Tottenham wygrywa całą ligę, United na, trze- yy, na drugim, Wolverhampton na trzecim, to jest Arsenal na czwartym, Aston Villa na piątym, Manchester City na szóstym, a Liverpoolu nie ma. A, jest dziewiąty, ale trochę się pozmieniało. W czwartym sezonie to już myślałem, że wszystko będzie normalnie, a tutaj nie. Dobra, Ligę. Czy tutaj P S G przegra? <laughs> Nie. P S G zawsze musi wygrywać, tylko raz się zdarzyło, że nie wygrali. La Liga Santander, Real wygrywa całą ligę. Nie no, w La Lidze to chyba najmniej, tylko pierwszy sezon był ciekawy. Bundesliga. Hertha Berlin na trzecim miejscu. Co ona tu robi? Lipsk na pierwszym, Bayer Leverkusen na drugim i Bayern od samego początku nie umie się odbudować. To jest ciekawy przypadek. Chyba najciekawszy w tym odcinku, że Bayern sobie najgorzej radzi ze wszystkich zespołów. Chyba mieli po prostu najwięcej zawodników, osiemdziesiąt cztery plus, na to wychodzi. No i jeszcze zobaczmy Serię A, ale tam też ani razu nic ciekawego nie było i tutaj Juventus wygrywa ligę w końcu. No patrząc na topkę, to tutaj nic tak naprawdę się nie zmienia. No mógłbym uwierzyć w taki sezon. A zróbmy trochę inaczej, zobaczmy na początku sobie Super Puchar Europy. Tutaj Chelsea wygrało z Hoffenheim dwa do jeden.
No i teraz Liga Mistrzów. To tak, tutaj nudy. Lipsk, który nie wygrywa, to jakieś zaskoczenie, ale Lokomotiv Moskwa po raz pierwszy nie jest w grupie A, ale i tak jest w Lidze Mistrzów. Za każdym razem. Tu nudy. O, Salzburg wychodzi z drugiego miejsca, a Manchester United na trzecim. To jest ciekawe. Tutaj Bayern wychodzi z grupy w końcu. Napoli na ostatnim miejscu. Co się dzieje? Widzicie to? Co ona robi? Nie mam pojęcia, ale jak będzie jakiś dźwięk, jak coś się tłucze, no to wiadomo, o co chodzi. O, Milan na trzecim, no to w sumie zaskoczenie, że są na trzecim. No i Juventus wychodzi z grupy w końcu, Lyon na drugim, Everton na trzecim, ale generalnie to dużo się nie działo. O, tu ciekawe, Athletic Bilbao wygrywa z Lyonem i tak to nudy w sumie. Real Madryt przegrywa z Bayerem Leverkusen, to jest ciekawe. W ćwierćfinale Athletic niestety przegrywa. O, Bayer Leverkusen pokonuje Juventus. O, może nowy zwycięzca Ligi Mistrzów? Jak Bayer Leverkusen wygra, to będzie jedyne zaskoczenie, ponieważ już dalej nie mamy jakichś zaskoczeń. Półfinał. No i Ajax w finale razem z Barceloną, więc jakby Ajax wygrał, to by było zaskoczenie, ale czy wygra? No niestety, Ajax nie wygrywa, Barcelona wygrywa całą Ligę Mistrzów. Aj, ale jeszcze mamy oczywiście Ligę Europy. Nie no, tutaj naprawdę nic. jedna szesnasta. Hmm, nie no, naprawdę nic. Jest jakaś masara. Everton pokonuje Atalantę, to jedyne zaskoczenie na ten moment. Inter pokonał Liverpool i to tyle. No to czas na jedną ósmą. Eee, eee. O, Lipsk pokonał Inter, ale generalnie no, no nie wiem, Hertha Berlin pokonuje Nice, ale czy to jest jakieś wielkie zaskoczenie? Nie wiem. Ćwierćfinał. Hertha Berlin pokonuje Sevillę, Tottenham Benfica, United P S G, Lipsk Schalke, ale generalnie no, no nie no, kto by tutaj nie wygrał, to nie jest małe zaskoczenie. Nie, może Hertha Berlin jakby awansowała do finału, no nie awansowała. No niestety będziemy mieli oczywistego zwycięzcę i będzie to Tottenham. No i teraz czas na Euro dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zobaczmy, co tutaj się wydarzyło. O, Irlandia Północna wychodzi, to jest ciekawe, w sumie bardziej bym się spodziewał Rosji czy Turcji. Tutaj Francja nie wychodzi, no i Polska na czwartym miejscu, ale grupa potężna. Ćwierćfinał. No jedynym zaskoczeniem jest to, że Belgia wygrała z Niemcami, ale tak to nudy. Półfinał. Nie no, nudy totalne. Anglia z Włochami w finale i wygrywa cały turniej Anglia. Na szybko pokażę wam jeszcze składy i nie będzie widać overalli, bo nie mam jak wam tego pokazać niestety. Tak wygląda Juventus. Pinsoglio jest na bramce. <laughs> Co się dzieje? Roma, Inter, Lazio, Milan, Napoli, nawet Zielińskiego nie ma w składzie. Arsenal, Chelsea, Everton, Liverpool, co to za Jaros? Manchester City, Manchester United, Tottenham, Wolverhampton, tutaj macie P S G, Ramsey na skrzydle, <laughs> normalnie, Atletico Madryt, Barcelona, wygląda w sumie całkiem nieźle. Real Madryt, Bayer Leverkusen tak wygląda. Bayern Monachium, ale się osłabił. Co to za zawodnicy? Zarżana? Kim są ci ludzie? Borussia Dortmund, Lipsk. Alaba? To ten Alaba? Nie no, raczej nie. A i tyle, tak? Wszystko zobaczyłem? Tak, wszystko zobaczyłem. Jeszcze możemy reprezentację Polski, ale tak po prostu z ciekawości. A reprezentacja Polski wygląda w ten sposób, więc trochę się zmieniło. Nie no, w sumie sporo się zmieniło. No i zobaczmy sobie na przykład takiego Mbappe, jak on wygląda, czy nic się nie zmieniło i nie wiem, nagle nie ma dziewięćdziesięciu dziewięciu, ale raczej nie. Zobaczmy. O, nawet przez całą karierę nie mógł znaleźć sobie klubu. To koniec tego filmu. Mam nadzieję, że spodobał wam się lifehack, który pokazałem. Wbijcie sześćdziesiąt tysięcy, to zrobię wtedy specjalny film, ale będzie z na pewno opóźnieniem. Zostawcie lajka, zapraszam na Instagrama, Discorda. Strasznie mnie głowa boli dzisiaj, nie wiem czemu, ale dobra, mówię do was SkyDoom, więc na razie, cześć, czołem, po!